Siły status quo na rynku ropy naftowej zachowują spokój pomimo pojawienia się nowego wariantu koronawirusa zwanego Omikronem. Okazuje się, że jest on mniej zjadliwy i nie szkodzi tak bardzo gospodarce jak ograniczenia pandemiczne w 2020 roku, które zatrzymały wszystkich w domu, ograniczyły mobilność, a więc też aktywność gospodarczą i zapotrzebowanie na ropę. Wtedy mieliśmy także kryzys cen ropy, który najwyraźniej nie straszy teraz sił status quo skupionych wokół porozumienia naftowego OPEC+, na czele z Arabią Saudyjską czy Rosją. Te siły stwierdziły, że będą nadal skromnie zwiększać podaż ropy na rynku po to, żeby cena nie zaczęła spadać, żeby stabilnie rosła wraz z odrodzeniem gospodarki i rosnącym zapotrzebowaniem na ropę przez to, że gospodarka znów przyspiesza. No i jest to zły sygnał dla tych, którzy liczyliby na to, że ceny na stacjach paliw będą w końcu spadać. Póki co baryłka reaguje wzrostami ze względu na to, że nie ma dodatkowej ropy na rynku w ilości, która przemawiałaby za tym, żeby obniżyć cenę baryłki, a z drugiej strony aktywność gospodarcza wzrasta pomimo Omikrona, pomimo niektórych restrykcji pandemicznych, które wróciły w świecie zachodnim i przez to popyt dalej stabilnie rośnie. Dlatego też nie należy się spodziewać, że cena benzyny czy LPG w Polsce szybko stanieje.